I jestem przy kościele świętego Macieja. Dwie ciekawostki. Emanuel Kania, kompozytor polski, na tym kościele grał na organach. Proszę bardzo. I druga, Johannes Scheffler, znany Angelusem Silesiusem, wrocławski, czyli lekarz i ksiądz. I tutaj spędził w klasztorze, gdzie zmarł w 1677. Jest w krypcie kościoła. Tu taki jest kościółek. Proszę, tak on wygląda. Możecie sobie pójść od rynku.